W jakich sytuacjach warto zastanowić się nad terapią holistyczną naszego psa? Jeśli nasz pies ma w swoim życiu problem z czymś, na przykład, żeby to lepiej wyjaśnić, problem z psami. Na potrzeby tego mini wykładu wybiorę sobie psa, który jest agresywny w stosunku do innych psów. Jeśli nasz pies reaguje agresywnie na większość psów albo na każdego psa i widzimy, że w momencie, kiedy on zauważa drugiego psa, to odpala się jego schematyczna reakcja. Jeśli ten drugi pies się pojawia, nie pojawia się myślenie, zastanawianie się, tylko pojawia się od razu reakcja, czyli yy, nie obserwujemy żadnych adaptacyjnych zachowań, czyli takich, które pomogłyby się psu przystosować do danej sytuacji, ani nie widzimy u niego zastanawiania się, przyglądania się, dobierania zachowania w zależności od drugiego psa i okoliczności. Widzimy, że on reaguje zawsze w schematyczny sposób. Jeśli tak, taką sytuację mamy, to z dużym prawdopodobieństwem nasz pies jest straumatyzowany i mimo tego, że nie potraficie wskazać żadnego doświadczenia, które go straumatyzowało, chociaż wielu z Was potrafi, to pamiętajmy o tym, że trauma nie jest zdarzeniem, tylko trauma jest przeżywaniem jakiegoś zdarzenia. Jeśli pies czuł się e, nadużyty w jakiejś sytuacji, czuł, że nie potrafi zdystansować jakiegoś psa, czuł, że pies się nim bawi, a nie z nim e, bawi, czy wchodzi w interakcję. Jeśli jako szczeniak miał zbyt dużą ilość trudnych kontaktów, albo jeśli jest sfrustrowany, bo ma za małą ilość kontaktów, w związku z czym jego frustracja się przerodziła w złość i teraz tą złość przykleja do innych psów, bo wie, że nie będzie mógł z nimi się kontaktować i w jego oczach oni się już jawią bardziej jako wrogowie niż jako przedstawiciele tego samego gatunku, z którymi można miło spędzić czas. Więc dużo mogło się zdarzyć, przez co nasz pies zaczyna bardzo źle kojarzyć to, co jest tak naprawdę wyjściowo nie jest niebezpieczne, czyli drugi pies idzie. Pies, który nie ma problemu, może zareagować raz na jakiś czas agresywnie, ale przede wszystkim u takiego psa obserwujemy elastyczność w reagowaniu, to, że dysponuje większym wachlarzem reakcji. Na przykład pies widzi drugiego psa i zaczyna się mu przyglądać. Zastanawia się, myśli sobie, mmm, kupię sobie trochę więcej czasu i będę sobie nawęszał ziemię. Albo zastanawia się nad tym, z jakiego punktu obserwacyjnego mogę lepiej tego drugiego psa obserwować. Myśli sobie, ok, podejdę parę kroków, ale nie podjąłem jeszcze ostatecznej decyzji, czy chcę do niego bliżej podejść. Zastanawia się, czy mój opiekun widzi tego drugiego psa, czy ewentualnie będę miał u niego wsparcie. Albo patrzy się na tego drugiego opiekuna, piszczy, skacze i mówi, rany boskie, błagam cię, odejdźmy stąd jak najszybciej, ten pies jest niebezpieczny.
Jeśli mamy takiego psa, który w różny sposób reaguje i czasami po prostu obwącha się z drugim psem i chce iść dalej, a czasami szerokim łukiem chce odejść od jakiegoś psa, a czasami warknie albo widać, że zesztywnieje, rzuci spojrzenie dystansujące. Jeśli mamy takiego psa, to możemy mu ufać, bo on prawdopodobnie reaguje adekwatnie do sytuacji i z dużym prawdopodobieństwem często wie więcej na temat drugiego psa, ale też wie dużo na temat swoich możliwości danego dnia i tego, że może zareagować e, dzisiaj zbyt impulsywnie, bo boli go żołądek, albo że jest przemęczony, bo nie spał dobrze, więc nie ma ochoty na interakcje społeczne. Tak samo zresztą jak my musimy być w miarę świeży, świeżymi i otwartymi, żeby chcieć się z ludźmi komunikować, kontaktować, bo mimo tego, że kontakt może być bardzo przyjemny, to on jest kosztowny i każdy z nas inaczej ocenia tą kosztowność, inaczej ją przeżywa. Więc e, zakładając, że psy jako istoty społeczne mm, też potrzebują tego kontaktu i to jest bardzo indywidualne ile i jakiego, to jeśli mamy psa, który reaguje w różny sposób e, i nie pała entuzjazmem i za każdym razem przyjaźnie podchodzi do drugiego psa, ale też używa agresji, używa sygnałów dystansujących, rezygnuje, kiedy tego potrzebuje, to mamy psa, który nie potrzebuje terapii, możemy delikatnie z nim pracować nad podniesieniem kompetencji społecznych albo po prostu poszukać mu jakichś fajnych, stałych kompan- kompanów do spacerów, do spacerów socjalizacyjnych, czy do po prostu takiego zwyczajnego chodzenia obok siebie. Natomiast jeśli mamy psa, który nas niepokoi i nie rozumiemy, dlaczego w taki sposób reaguje za każdym razem, to rzeczywiście przyda nam się wtedy terapia. I terapia holistyczna, którą my proponujemy, ona opiera się na tym, że sprawdzimy obszar każdy życia psa, bo niekoniecznie pies, który ma problemy z innymi psami, rzeczywiście potrzebuje większej ilości kontaktu z psami, potrzebuje nauki rezygnacji. Może być tak, że chodzi o zupełnie inny obszar życiowy. My potrzebujemy zobaczyć, jak się czuje ten pies, kim on jest i e, potrzebujemy zaplanować pracę z tym psem e, w oparciu o jego indywidualne potrzeby, o wasze życie, e, o wasze możliwości i wasze oczekiwania. Nagraliśmy dla was mnóstwo filmików instruktażowych, dzięki którym możemy pokazać konkretne ćwiczenia, ale też sytuacje z komunikacji, objaśnić, o co może chodzić waszemu psu. Co więcej, dużym elementem terapii holistycznej, którą oferujemy, jest analiza waszych filmików i będziemy was prosili o nagranie różnych sytuacji, a jako że każdy z nas ma telefon, to nie jest to jakiś problem, a my naprawdę będziemy mogli bardzo wiele wam zasugerować i pomóc, jeśli zobaczymy psa w różnych konkretnych, nieprowokowanych sytuacjach, ale zupełnie naturalnych. Przygotowaliśmy dla was taki dzienniczek pracy, do którego będziemy wklejać różne rzeczy, materiały i mamy dla Was trzy spotkania, to jest bardzo dużo, trzy spotkania, podczas których możemy naprawdę Was wiele nauczyć. Dlatego jeśli Preferujecie taką pracę online albo jesteście spoza, spoza naszego obszaru działania, czyli spoza Krakowa, to bardzo, bardzo szczerze Was zachęcam do tego, żebyście skorzystali z tej opcji terapia holistyczna, bo to naprawdę jest coś, co może zrewolucjonizować Waszą relację z psem i podnieść ogromnie komfort życia Waszego psa i Wasz własny również. Jeśli dodatkowo będziecie zainteresowani jeszcze naszym kursem z psiej komunikacji, to on może bardzo uzupełnić terapię holistyczną i na pewno na terapii holistycznej będzie dużo o komunikacji, natomiast kurs z psiej komunikacji, który my oferujemy, oprócz tego, że ma ogromną ilość filmików i różnych fotorelacji, bardzo dużo treści, których nie ma nigdzie indziej, to też spotykamy się z Wami i tłumaczymy Wam Wasze psy. Wy przychodzicie do nas z nagranymi filmikami i raz na półtora miesiąca, raz dwa miesiące spotykamy się w obrębie naszej grupy i uczymy się tej komunikacji i staramy się odpowiedzieć na pytania, czego, czego nasz pies potrzebował w danej sytuacji. Także te dwa nasze produkty, terapia holistyczna i kurs psiej komunikacji, bardzo się uzupełniają i zachęcam Was do tego, żebyście się nimi zainteresowali. Pozdrawiam.